Kurwa, co my robimy?
No dobra, chciałem.
Dobra, dobra,
Dobrze, Kamiński,
Dostajemy to Mati to jest gol.
dobra, wywalczy, wywalczy.
dawaj, dawaj, wypierdalaj.
Teraz, teraz i lecisz, kurwa! Zrób coś z tą piłką!
Prawdopodobnie to się kończy. To się kończy!
No i teraz wal to, wal
To się
Gotówka!
Mati Cash!
kończy bramką!
Jest!
Drugi raz! Kurwa, Mateusz Gotówa!
Mati gotówka!
Walki, kurwa, nie walki, tylko bramki wali!
Mati gotówka!
Do chuja! Pierdolona gotówa znowu w gazie, ale dzisiaj będzie, kurwa,
Golfista!
Angry emoji po prostu, naprawdę.
dławienie się kutasami, ciągnąca się ślina, głębokie gardło.
<laughs>
No kurwy będą piszczały dzisiaj znowu.
Kto to strzelił? Kto to strzelił?
Mati Cash strzelił.
Kurwa, jak miałem taki kupon postać, pisaliście, żebym kurwa nie stawiał czegoś takiego.
Kurwa, jak już zobaczyłem, ile ma miejsca, to mówię, jest bramka jak chuj, nie? Rozumiecie, że Mati Cash strzela najwięcej bramek, kurwa?
Kurwa, a na niego 6 był kur.
Ale Kamiński.
Ale dobrze, Kamiński też tu, trzeba go pochwalić, że ładnie wziął.
Brawo Kamiński, brawo Kamiński.
Pyk.
I pyk, ta piłka.
I ładnie podał też.
I Mati Cash miał tyle miejsca, se
Przyjęcie i strzał.
Bang.
przyjął i pach, kurwa.
Polska górą.
Dobrze, ale dzisiaj, kurwa. Znowu będzie.
Ale jesteśmy mocni, kurwa.
Kurwa mać.
Ładnie, ładnie gotowa.
O, jeszcze jaki fotka.
Ale zrobili tron mu, kurwa, zobacz.
No.
To fotki, kurwa.
<laughs> Mati Cash, kurwa.
Matty Cash.
Laga na gotówę teraz jest.
Dwie bramki.
Do prawej na gotówę.
No to zgrupowanie gotówki.
No.